Cześć, witajcie na kanale W Stronę Słońca. Zapraszamy na drugi odcinek serii Egipt dwa tysiące dwadzieścia trzy.
Witajcie, mamy dwudziestą pierwszą trzydzieści, właśnie wybieramy się na wycieczkę. Także pierwszy raz uda nam się wydostać poza teren Taba Heights. Także pierwszy etap podróży to jest autokarem. Mamy do pokonania jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów. Około godziny, nie wiem, drugiej może będziemy na miejscu. Później kolejny etap jest trekking na górę. Góra ma wysokość dwa tysiące dwieście, więc około trzech czterech godzin będziemy szli. Później o wschodzie słońca będziemy podziwiać widoki. Kolejny etap, schodzimy z góry Synaj i u podnóża góry podziwiamy klasztor świętej Katarzyny, który swą historią sięga praktycznie dwóch i pół tysiąca lat. Także myślę, że będzie ciekawie. No i ostatni etap, najmniej ciekawy. Wracamy autobusem do hotelu. No, nawet dla nas przygotowali prowiant, także nie ma lipy. Żebyśmy nie głodowali na górze. Macie trzy sztuki? Dobra, no to fajnie. I tym sposobem uciekamy do autokaru. Czyli na razie wszystko zgodnie z planem. My jak zwykle ostatni wchodzimy. No ale ktoś musi. Może tam całkiem do tyłu idziemy. No takie. Nie? Będzie za mocno rzucać?
Tada! <laughs> Dobra, jesteśmy na miejscu. Mamy godzinę pierwszą i oficjalnie ruszamy na szlak. Autobus zostaje tam, za nami. Wszystkie rzeczy bierzemy, prowiant. Będziemy jeść. No thanks. No, no thanks. Thanks very much. Nas tutaj trochę obskoczyli lokalni młodzi Beduini, chcąc nam sprzedać różne ciekawe rzeczy. No ale co zrobić? Nie potrzebujemy nic. Także idziemy dalej w takim razie. Nie wiem, o co chodzi.
Od samego początku naszej wspinaczki towarzyszą nam Beduini oferujący podwózkę w kierunku szczytu na grzbiecie wielbłąda. Coś jak zaprzęgi konne na morskie oko. Z tą tylko różnicą, że tutaj, mimo dość wymagającej trasy, nikt z podwózki nie korzysta. Być może to kwestia pogody. Jest wiecznie i zimno, a jedyną szansą, by o tym zapomnieć, jest intensywny ruch.
Kolejny przystanek. Mamy około godziny trzeciej. Jak są prawdziwe muzułmanki. To tu pozna tą panią teraz. Czy to pani Anetka? A, tak. Okej. Dobra, jeszcze chwila i myślę, będziemy szli. Już jesteśmy blisko. Godzina trzecia. Przewodnik mówił, że jeszcze jakieś dwie godziny max.
Całość trasy, począwszy od klasztoru świętej Katarzyny aż na szczyt góry Mojżesza, liczy niespełna sześć kilometrów. Zastanawia więc fakt, dlaczego rozpoczynamy wspinaczkę już o pierwszej w nocy. Odpowiedź przychodzi z czasem. Po drodze na szczyt mijamy aż dziesięć baz, z których w co najmniej kilku się zatrzymujemy. Tak naprawdę są to drewniane bądź murowane z kamienia baraki, o ocieplanych grubymi kocami sufitach i ścianach. W każdym z nich napotykamy taki sam widok. Oprócz niewielkiego sklepiku oferującego głównie słodycze i napoje gorące, resztę pomieszczenia zajmują gęsto ustawione ławy, a na nich pogrążeni w półśnie turyści i pielgrzymi w ilości znacznie przekraczającej możliwości pomieszczenia. Ci, którzy mają mniej szczęścia, regenerują się na stojąco.
No, moi drodzy, jesteśmy już prawie na szczycie. Yy, dobry wieczór? Nie, dzień dobry już. Dzień dobry, bo mamy czwartą czterdzieści. Do wschodu jeszcze półtora godzinki, także trochę nam tu w tej dziupli zejdzie.
Ale jak tutaj z Państwem sobie rozmawiamy, to jest prawdziwy Sheraton. Człowiek doceni później, jak wróci do domu. I jest cieplutko. Nie ma co narzekać ogólnie.
No.
Tylko że trochę czasu.
No, pośpimy chyba.
Posiedzimy, idziemy spać chyba, co?
No.
No, dobranoc wszystkim. My sobie, bierzemy sobie kocyk, pożyczamy na górę. Trzy dolary. Nie ryzykujemy, że nam tam odmarznie coś.
No. Zobaczymy.
Okej, jesteśmy przygotowani na najgorsze.
<laughs> Oglądanie wschodu słońca.
Mamy koc, idziemy na szczyt. <laughs> Idziemy na szczyt.
Około godziny piątej rano opuszczamy ostatnią bazę i ruszamy w kierunku szczytu. Temperatura powietrza spada w okolice zera, a coraz mocniejsze porywy wiatru sprawiają, że temperatura odczuwalna jest sporo niższa. Szlak robi się coraz węższy, a spinaczy coraz więcej. Na szczęście odcinek nie jest zbyt długi i po kilkudziesięciu minutach docieramy na szczyt.
Dobra, jest piąta, jesteśmy na miejscu. Fajnie, witajcie w Egipcie. Wreszcie jakaś przygoda. Tylko musimy jeszcze chwilę poczekać na ten piękny wschód słońca. Jakieś, nie wiem,
Jakoś pół godziny.
pół godziny?
Nie, ja tak nie przeżyję.
Okej. Około pół godziny jeszcze musimy poczekać.
Mahmoud.
Nasza grupa właśnie przychodzi. Mamy pierwsi, jak zwykle.
Teraz pozostaje już tylko cierpliwie czekać. Na szczęście doświadczeni beduińscy przewodnicy kierują nas na osłonięte od wiatru zbocze góry. Zawinięci w gruby koc, najbliżej siebie jak się da, pogrążamy się w oczekiwaniu. Mimo że mamy za sobą nieprzespaną noc, przenikliwe zimno nawet na chwilę nie pozwala nam zmrużyć oka.
Góra Mojżesza, dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza. Czyli tak naprawdę najwyższy szczyt, na który nam udało się wspiąć dotychczas.
No, to jest coś. I to jeszcze nocą.
Tak, dla nas wielkie przeżycie. No i jeszcze nocą. Dobra, jeszcze tu z góry zrobimy kilka ujęć.
No jak? Jak już się tutaj dotarabaniliśmy taki kawał. O, proszę bardzo.
Group Mahmoud.
Mahmoud, where are you? Okay. Downstairs? Come on, let's go. Mahmoud, Mahmoud, jakby coś, to my jesteśmy grupą Mahmoud. Więc dlatego słyszycie cały czas Mahmoud. Hello, <laughs> hi. No, teraz będzie ofi- oficjalne liczenie Mahmoud. Czy aby się nikt nie zgubił. A tutaj spędziliśmy właśnie przed wschodem słońca dobre, no, półtora godzinki w tym miejscu. Ja, i to było bardzo przyjemne.
Mahmoud.
O, brakuje kogoś, także będziemy teraz stać i nawoływać, aż się doliczą odpowiedniej ilości. Kogoś brakuje. No.
Mamy iść, bo jeszcze czterech osób, dwóch osób brakuje.
A. Dwóch osób brakuje?
Dwóch osób brakuje. Nie, teraz już dwóch.
Dobra.
Bo ciebie liczyli.
Mnie raczej liczyli, chociaż nie wiem, bo byłem na chwilę w namiocie. Ale raczej liczyli. Dobra, idziemy się ogrzać trochę. Dobra, musimy jakoś tymi nudelkami pójść. Bo już grupa chce iść, a my nie będziemy ich spowalniać.
Nie będą na nas czekać, nie?
Dobra. Powoluszku, powoluszku. Byle pod nogi patrzeć. Co? Ja idę z tym kuflem. A ty nie? Nie, bo się zgubisz, bo za dużo grup schodzi. Chodź.
Bo już następna schodzi, widzisz?
Tak naprawdę dopiero w promieniach wschodzącego słońca uświadamiamy sobie, jak wielkie tłumy turystów razem z nami podziwiały dzisiejszy wschód słońca na Górze Mojżesza. Górze utożsamianej z niezwykle ważną dla chrześcijan biblijną górą Synaj, na której Bóg zawarł przymierze z prorokiem Mojżeszem. Należy jednak wspomnieć, że istnieją również inne koncepcje dotyczące lokalizacji starotestamentowej góry Synaj. Włącznie z taką, że dokładne i jednoznaczne określenie lokalizacji tego miejsca na podstawie biblijnych opisów nie jest możliwe. Jednoznacznie za to możemy określić położenie klasztoru świętej Katarzyny, do którego właśnie zmierzamy. Ta wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO budowla to najstarszy istniejący do dziś klasztor chrześcijański na świecie. Właśnie tutaj, wedle tradycji chrześcijańskiej, Bóg objawił się Mojżeszowi pod postacią płonącego krzewu. W roku trzysta siedemdziesiątym siódmym naszej ery na upamiętnienie tego wydarzenia z inicjatywy cesarzowej Heleny, matki Konstantyna Wielkiego, świętej Kościoła katolickiego i prawosławnego, powstaje pierwsza kaplica w tym miejscu. Półtora wieku później na rozkaz rzymskiego cesarza Justyniana pierwszego powstają otoczone murami obronnymi zabudowania klasztorne oraz Bazylika Przemienienia Pańskiego. Prawda jednak jest taka, że to nie mury pozwoliły katolickiej budowli przetrwać liczne arabskie najazdy, a pismo zapewniające ochronę klasztoru, na prośbę mnichów własnoręcznie napisane przez proroka Mahometa, który miał wcześniej uzyskać schronienie w klasztorze w czasie swojej ucieczki z Mekki do Medyny.
To jest góra Świętej Katarzyny i ona ma dwa tysiące sześćset metrów, czyli jest wyższa od tej, na której byliśmy przed chwilą. Przed chwilą nas poinformował o tym nasz przewodnik. No, no, thanks. I jest to najwyższa góra na całym półwyspie Synaj. No, a tak w ogóle to przyszła na nas kolej i wchodzimy sobie do klasztoru.
Mojżesz miał rozmawiać z Bogiem po raz pierwszy, który był postacią krzewu gorejącego, a ten krzew, który rośnie tutaj, nie rośnie nigdzie indziej, a nie daje się przesadzić. Ten klasztor należy do mnichów kościoła greckiego prawosławnego, a nie do egipskich koptów. Tutaj żyje dwadzieścia pięć mnichów, którzy przyjechali z Grecji i ze Syrii.
Możecie się delektować wodą ze studni Mojżesza. Która to studnia? Tutaj byliśmy już przed chwilą, ale nie mówiliśmy o tym. Tu znajduje się studnia Mojżesza, czyli studnia, przy której Mojżesz poznał swoją żonę.
Na tych wszystkich ikonach tutaj mamy historię życia Mojżesza. Teraz wchodzimy do bazyliki, ale niestety nie można tam nagrywać. Także wyłączamy kamerę.
Po wyjściu z bazyliki kierujemy się w stronę krzewu gorejącego. Wcześniej krzew znajdował się w kaplicy. Obecnie przeniesiono go na zewnątrz budynku. Wedle chrześcijańskiej tradycji pod postacią takiego właśnie płonącego krzewu Bóg po raz pierwszy objawił się Mojżeszowi u podnóża góry Synaj. Jak twierdzą mnisi opiekujący się klasztorem, nie ma drugiego takiego identycznego krzewu nigdzie indziej na świecie. A mimo wielu prób przesadzenia go poza mury klasztoru, nigdy się to nie udało. Roślina zawsze obumierała. A jakie jest wasze zdanie na temat gorejącego krzewu i biblijnej góry Synaj? Może będąc w Egipcie również odwiedziliście klasztor? Może czerpaliście z różnych źródeł, by dowiedzieć się czegoś więcej o tym niezwykłym miejscu? Piszcie śmiało w komentarzach, podzielcie się z nami i innymi widzami swoją opinią i wiedzą na ten temat. Na koniec zostawimy Was jeszcze z ujęciami z drogi przez Egipt. Od klasztoru świętej Katarzyny począwszy, a na północnym wybrzeżu Zatoki Akaba skończywszy. Przed Wami prawie sto sześćdziesiąt kilometrów dość monotonnego, pustynno-górzystego krajobrazu, przeplatanego policyjnymi posterunkami. Jeśli zaśniecie bądź przełączycie, wybaczymy. Tymczasem my już się z Wami żegnamy. Dzięki, że byliście z nami i oczywiście zapraszamy na kolejny odcinek. Cześć!
Nie ma.